Witam Was serdecznie, Andrzej. I co dalej? Oswoiłem kozła, moi kochani, oswoiłem kozła. Już zauważyłem, co on tak bardzo lubi jeść. I powolutku, powolutku, można powiedzieć obserwacyjnie obserwowałem, obserwowałem i już wiem, słuchajcie, już wiem, co lubi jeść. Mam maczetę i nie zawaham się użyć. Zobaczycie, jak sam kozioł do mnie przyjdzie. Mam nadzieję, bo jak nie, to będzie lipa. Patrzcie. Szukamy ładnego, dorodnego liścia. A jakiego liścia? Zaraz wam powiem, zaraz wam powiem. Tu taki ładny jest. O! Liścia, kochani, banana. A co? Młodego pęda takiego mu tutaj. O! Skroję. Tak. Mam liścia banana i, kochani, nie zawaham go się użyć. I zobaczcie teraz, jak będzie działało to, jak to się mówi, jak na byka płachta, a na kozła liść banana, kochani. Dobra. Twoja chwila prawdy. Mam nadzieję, że pojadł troszeczkę mniej niż tych liści banana. Zobaczymy. Ta blondyna nadal się boi, ale idziemy do kozła. Kabanos! O, patrzcie, ona się boi nadal. Ale patrzcie na kabanosa. Kabanos! Co ja tu mam? Zobacz. No. O skurczybyk. No masz. Zobacz. Zobacz. O. Widzicie? O. I coraz bliżej, coraz bliżej. I da go się pogłaskać. Tak, kabanos? O. No dawaj tego liścia. No. No chodź tutaj. No chodź. Także pamiętajcie, liście banana dla kozy. Ja wiem, że w Europie, w Polsce może być to ciężkie. O i patrzcie, widzicie? I sobie już normalnie go oswoiłem przez żołądek do serca, co? Kabanos! O. Tak, i on tutaj sobie podejdzie, słuchajcie.
Podejdzie se tutaj do tego, a ja go sobie tutaj, o. No masz, masz. Innego, no nie widziałem, żeby nie zauważyłem, za czym one tak za bardzo, ale banana tak, banana wpierdziela jak normalnie małpa kit. Masz. No chodź, no chodź. No bliżej, bliżej, no chodź, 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 chodź. I tak wiecie co, godzinami, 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 godzinami i mnie nie ugryź. O, i tutaj położę banana, nie? O, widzisz się? No co? No. <laughs> No, prawdziwy king wsi. Ma swojego koziołka, matołka. <laughs> Jak babka z kiepskich, nie? <laughs> No. Koziołka, matołka ma. O. A ona się boi, ona się jeszcze boi, nieufna jest. Tak? O. Przyjdziesz jeszcze do mnie po bananka, przyjdziesz. Tak. Przyjdziesz po bananka. Tak? No mnie nie zahacz. Dobra, nie będziemy straszyć. Także co? Kabanos oswojony, moi kochani. <laughs> No, a dzisiaj pamiętacie, co wam mówiłem, że w motorku mi się zepsuło ten mój bagażnik taki. W końcu przyszło mi z Lazady. Lazada to taki sklep jak u nas eBay. Może nie eBay, na eBayu to są i używane rzeczy, aczkolwiek chyba na Lazadzie też. Przyszedł mi taki uchwyt na ten kuferek i zobaczycie, bardzo, bardzo mocny, silny i gościu powiedział, że nawet 40 kilo, bo tam pisze 40 kilo, od 40 do 50 kilo mogę wozić, <laughs> słuchajcie, także wieprzka mogę małego na bagażnik wziąć. Zaraz wam pokażę. Także Kabanos, moi kochani, został nazwany przez widzów. Ktoś dał taki temat, że nazwij go Kabanos. No i tak został Kabanosik. Blondi? No jak Blondi, powiem wam. Ona nie ufa mi, a ja nie ufam jej. <laughs> Jak to Blondi. No, a pokażę wam ten. Pokażę wam ten uchwyt, patrzcie. Uchwyt Dość mocny, bo widzicie, taki metalowy. Kiedy dawniej to on się tu trzymał tylko na tym, o, tu na tym i to po prostu wyzionęło ducha i ten, o, złamało się. A tu już jest taki, o, tragedia z tymi motorkami. Nie wiem, jak tu dalej wytrzymam. I to jest zakręcone tutaj do śrubek. Jak widzicie, tu i tu, tu i tu śruby. No dosyć to metalowe, przyspawane, więc no powiem wam, powinno no, zrobić robotę. Teraz to już tak nie, o, jest stabilny, bo nawet gościu, który po prostu oj, gościu, który po prostu mi to montował, siadł na to i mówi, to jedziemy. No i rzeczywiście gościu ważył 50 ponad kilo, trochę więcej ode mnie. <laughs> Nie, prawie, no taki mniejszy po prostu. Z 55, może taka sama waga, 60. I rzeczywiście udało się. Także co? No słuchajcie, dzisiaj pakuję, jutro wysyłam do Davao. Trzymajcie kciuki, sam trzymam podwójnie, żeby to produkt... Wiecie co, o kabanosy się nie martwię, bo kabanosy są wyschnięte ładnie. Im nic nie zaszkodzi, oczywiście jeszcze to będzie pakowane hermetycznie, więc... Ale boję się o wiejską i krakowska sucha też jest fajnie wygląda, podsuszana ta cieńsza. Kaliber 6 mm, aczkolwiek kaliber 8 mm jest to troszeczkę większa, centymetrów, przepraszam, centymetrów, 8 cm i 6 cm. Krakowska śniadaniowa, taka na kanapki i krakowska też na kanapki, taka podsuszana, cieńsza. Także tu się nie martwię, kabanosami też całkiem się nie martwię, aczkolwiek wiejską, no zobaczymy. Oby nie grzało przez te parę dni za bardzo. No, także widzieliście, oswoiłem kabanosa. Da się? Da się. A przedtem jak mnie zobaczył, to mało by ten łańcuch nie urwał. No, powolutku, powolutku, powolutku. Wiecie co, ja to teraz, jak skoro te dziewczyny z Filipin bardzo lubią polską kiełbasę, zauważyłem to, jak mi się trafi jakaś randka, to no, jakieś pęto wędzone ze sobą wezmę. <laughs> <laughs> Może jak to się mówi tu na Filipinach, <laughs> przez żołądek do serca. No. Dobra. Ja się będę z wami żegnał. Jutro następna dostawa mięska. Oczywiście będzie kiełbasa z drobiu, bo no nie wszyscy lubią wieprzowinkę. Może lubią, ale nie mogą takiego mięsa, więc postaram się. Słuchajcie, a co byście powiedzieli na kiełbasę z ryby? O, muszę zaeksperymentować. Kiełbasa z ryby. A może wędzonej jeszcze taki. Wiecie co? Jak macie jakiś pomysł, dajcie znać. No tak, kiełbasę z kurczaka da się zrobić, zrobiłem. Kiełbasę wołową, kiełbasę z indyka. Z ryb jeszcze nie robiłem, ale na pewno jest. Wiecie co? Zastanowię się, poszukam jakiegoś przepisu, ewentualnie jak macie, to mi dajcie linka, wklejcie i zobaczymy. Dobra. Andrzej, i co dalej? Idę wziąć prysznic. No. Ale kozioł ogarnięty. Kozioł oswojony. Można powiedzieć, żeby jeszcze gadał, to nie byłoby mi nudno. Ale jak na razie zamiast gadać, to zasrał dookoła. Nie da się do niego dojść, nie to, że taki zły, tylko obsrał dookoła łańcucha wszystko. I mają tyle tych liści, tego wszystkiego. Trawy. A drzewka jedzą, no. Zostaw to drzewo! No. Kabanos spoko, a tamta przywiązana przy tym drzewie. No trudno. A wiecie, że mi uciekły? Uciekły mi raz. I pani tutaj przywiozła. Słuchajcie. Przedłużymy trochę ten odcinek. Ja wam pokażę dziurę, gdzie mi uciekły. Ja mówię, coś za cicho. Chodzę, chodzę, chodzę i nic. Słuchajcie. I tu, jak jest ogrodzenie, tu jest siatka, tak jak wam powiedziałem, bo podobno Marcin mówił, że te kozy to są najlepsze uciekinierzy na świecie. No to ja mu nie chciałem za bardzo wierzyć, bo ze mnie taki farmer, wiecie, startujący dopiero, ale zobaczyłem tutaj rzeczywiście, że ta dziura gdzieś tu, bo one tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, że one wyszły nie tu, słuchajcie, tu chyba, tak, muszę przez te krzoki przejść, o, tu jest taka dziura. Nie tu, tutaj.
Gdzieś one tu pod siatką uciekły. Wiecie? Zaraz, zaraz. O. Tak. Widzicie? Tutaj jest dziura. Tu jest dziura taka. O. I znalazły sobie tą dziurę. Tak. I sobie uciekły. No. Pod spodem. Widzicie co? Te kratki są niefajne za bardzo. Raczej fajne, dopóki koza nie przyszła. Przyszła koza, a one, rozumiecie, wkładają łeb, głowę z tymi rogami w tę dziurę. Tu, w tą kratkę, no ta tu może nie, ale w tą większą kratkę. Wkładają łepetynę, a później rogami się nie da wycofnąć, a później meczy całą noc. Co się tam dzieje? A ułożył łeb tam, gdzie nie potrzeba. I się zaklinował rogami. Dobrze. Pozdrawiam Was. Ja to się... O, i słuchajcie, kot. Kici, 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 kici. O, o, o. Taki sam. Taki sam. Oj, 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 oj. Tak? No, taki. No, wszyscy przychodzą do króla wsi. Tak? No, to jest kot. Walczył gdzieś tam. No, ale też fajny. Oj, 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 oj. Tak? Tak, kicia? Kici, kici. Jak rozumie. No. Oj, oj, oj. Wszystko ok, kicia? Kici, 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 kici. Kiciusia? O, będzie łaził pod nogami. To by było na tyle wieści z Walencji, z kokosowego, bananowego raju. Pozdrawiam Was, król wsi.